Witam, z tej strony Maxim 1980. Dzisiaj z cyklu Multiplayer Z pokażę Wam multiplayer Wolfensteina, gry dość starej. Zacznijmy od tego, co my tutaj mamy. Mamy tutaj statystyki, które sobie możemy przejrzeć. Mamy tutaj rzeczy odblokowane. Możemy sobie stworzyć grę, znaleźć grę lub dołączyć do quick match, czyli jakiś tam szybki mecz. Ja sobie stworzę grę, znaczy stworzę, pokażę Wam, jak to wygląda, co tutaj mamy przy tworzeniu. Mamy kilka mapek. Tutaj widzę bank, kanały, chemikalia, jakaś tam fabryka, szpital, Manor, Rooftops, Tesla, bank. Ok. Mamy tutaj typy gry. Jest Team Deathmatch, Stopwatch i Objective, czyli wykonujemy różne tam rzeczy. Mamy możliwość do 12 graczy grania tutaj. Mamy limit czasowy, który sobie możemy ustawić. Mamy włączenie balansowania teamów, żeby było to wyrównane i mamy wyłączenie lub włączenie Friendly Fire. Dobra, ja wyjdę z tego trybu, spróbuję do kogoś dołączyć. Tak jak tutaj widzicie, jest w tej chwili godzina po godzinie 17. Mamy dwa serwery, czyli nie jest zbyt tłoczno, ale no da się pograć, ktoś tam gra. W tej chwili jest jeden serwer tutaj jako Team Deathmatch 4 na 12 graczy i drugi serwer mamy tutaj Stopwatch, który się właśnie wczytuje. Dołączymy do tego, gdzie jest więcej ludzi. No powiem szczerze tutaj, jeżeli chodzi o Wolfensteina, jest to dość stary tytuł. Ja pamiętam ten tytuł jeszcze tam gdzieś z peceta. I on, można powiedzieć, tutaj tą rozgrywką multiplayerową nawiązuje właśnie do tych starszych tytułów. Tutaj nie mamy zbytnio dużo, jeżeli chodzi o taktykę. Tutaj wieje takim troszkę oldschoolem, jeżeli chodzi o tytuły właśnie multiplayerowe typu FPS. Zresztą zobaczycie za momencik, jak to wygląda. Tutaj jest dość szybka akcja, szybko padamy. Mamy trzy klasy postaci, zresztą zaraz to zobaczycie przy wyborze, niech to się nam tutaj tylko to wczyta. Troszkę czasu to zajmuje. No i tak jak tutaj widzicie, mamy tak, albo po Resistance stronie, albo po Axisach. My sobie auto assign damy i mamy do wyboru klasy albo inżynier, albo medyk, albo żołnierz. Żołnierz używa specjalnych materiałów wybuchowych, medyk zostawia apteczki, a inżynier zostawia paczki z amunicją. My sobie weźmy żołnierza. Mamy do wyboru tutaj, wiadomo, tutaj się różni. No głupio akurat, że trafiliśmy na planszę, gdzie jest Panzerfaust, czyli tutaj Panzerschreck, czy jak to się tam wymawia, bo dużo jest właśnie na tych serwerach takich tube killerów, czyli gości latających z Panzerfaustami tylko napieprzającymi nimi. Mniej jest właśnie takiej zwykłej strzelanki. Weźmy sobie jakiś tam karabin. Jak widzicie niżej, tutaj mamy rzeczy do odblokowania. Możemy sobie dokupywać różne rzeczy. Czy kamizelkę, czy jakiś ekstra granat, czy jakieś dodatki do broni, czy taktyczną tam lunetkę, czy inne tego typu rzeczy.
To wszystko robimy za kasę. Kasę dostajemy oczywiście za zabijanie ludzi. Dobra, ja dołączę do gry i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda.
Now get out of there! My health is low!
Ok. Tutaj mamy wrogów. I już wali mi gościu z Panzerfausta. Ja tu się postaram stąd uciec i pokazać wam, co ten żołnierz robi, jeżeli chodzi o te ładunki wybuchowe. Zostawimy tutaj w przejściu jakąś bombkę. Jest pod ścianą. I odpalimy ją jeszcze raz trójkątem. Jeżeli tam byłby wróg, rozpieprzyłby nas. Dostałem w plecy akurat tutaj z Panzerfaustu. Tu kwestia jest, z jakimi ludźmi gramy, bo naprawdę czasami można trafić właśnie na takiego tube killera, tak zwanego, czyli walącego gościa z Panzerfaustem. Dostaliśmy właśnie tutaj znowu z jakiegoś miotacza. Ja się muszę chwilę przyzwyczaić. Powiem szczerze, grałem tylko w tą grę w multiplayu raz, chyba z pół godziny. No znowu dostałem z Panzerfausta. Także jak widzicie, no jest wieś. Robi się wieś, jeżeli chodzi o multi. Choć wcześniej jak ja grałem, była w miarę fajna ekipa i była fajna sieczka w takim oldschoolowym stylu. Jak widzicie, te postacie tutaj mają paski życia. No 3 vs 1 tutaj sobie nie dałem rady, wiadomo. Można paść szybko. Mamy ustawiony czas na danej planszy. Tutaj widzę, oni nam się czają. Dobra, jeden z głowy. Drugi z głowy. No, widzę, że pad mi się rozładowuje. Trzeci z głowy. No teraz mam taką szczęśliwą serię. Ale często tutaj ludzie latają w grupie, a wtedy jest dość duża siła. Tak naprawdę tutaj się to odbywa wszystko bardzo szybko. Na respawny czekamy bardzo krótko. Dużo się dzieje. Te mapki nie są za duże. No i padło mi się. Możemy teraz czekać na medyka lub po prostu się respnąć. Możemy sobie oczywiście zmienić klasę postaci. Możemy sobie podejrzeć scoreboard, czyli ile fragów my mamy i tego typu, jak wygląda połączenie. Tutaj mnie akurat zaciukali. No jeżeli chodzi, powiem szczerze, o moje odczucia, to wszystko zależy, z jaką tu ekipą gramy.
Bo tak jak widzicie, tutaj w tej chwili jest wieś i jest duża wieś, bo dołączył się właśnie jakiś tam przydupas, który nic nie robi, tylko z tego Panzerfaustu wali. Ale tak naprawdę jeżeli jest wyrównanie i mamy trochę większą mapkę niż tą, którą ja w tej chwili mam włączoną, jesteśmy nastawieni tak naprawdę mocno na akcję, to nie ma źle, tu już nam się czas kończy. Także akurat w tej chwili skończyliśmy tą sesję. Oczywiście możemy gadać przez headset, możemy sobie mutować tutaj graczy. Możemy wykopać graczy, jeżeli jesteśmy tutaj założycielem danej sesji multiplayerowej. No i zobaczymy, co będzie dalej. Wyjdźmy może, albo zaczekajmy, zobaczymy 4 sekundy do nowej mapy. No powiem szczerze, jest to trochę tutaj biedne. Tak jak mówię, no ja bym polecił ten multiplayer tylko i wyłącznie z tego powodu. Ogólnie, no szczerze, ja odradzam ten multiplayer, ale poleciłbym jedynie tym ludziom, którzy nie mają zamiaru tam kombinować, cudować, bo to jest bardzo proste. Tutaj wszystko bardzo zubożałe, że tak powiem, nie ma tutaj dużo jakichś perków, dużo jakichś odblokowań, nie ma tutaj naprawdę dużo taktycznej gry. Jest tutaj taka mućka, gdzie tam wchodzimy i naprawdę wszystko się tam wali, gdzieś tam kupę ludzi strzela i w ogóle. Ale tak jak mówię, nie ma tutaj zbyt dużo taktyki, jest tutaj tak nastawienie bardziej na akcję. No powiem szczerze, Wolfenstein ogólnie jako Wolfenstein nie ma złego tego singla, bo on jest dość rozbudowany. Choć trzeba, jeżeli chodzi o singiel, tutaj podejść jakby tak bardziej oldschoolowo, bo on jest zrobiony tak, dużo trzeba biegać, dużo trzeba szukać i tego typu rzeczy. Tutaj zagramy teraz medykiem. Już zobaczycie, inne bronie są. No ale nie jest taki zły ten singiel, tam jeszcze ten medalion dochodzi z tymi specjalnymi zdolnościami. Tutaj w tej chwili mamy jedną zdolność, gdzie odblokowują nam się pomieszczenia. Tak jak widzicie, kolor planszy nam się zmienił. Ale tak naprawdę w singlu jest ich kilka. Tych zdolności możemy zwalniać czas i w ogóle. Gra jest dosyć tania. Ja polecam sobie po prostu przejść tego singla, jeżeli ktoś lubi FPS-y i później grę wymienić na coś innego. Ja w tej chwili ją mam do wymiany, bo mam dwie sztuki. Także jak ktoś chce, to ja zapraszam na Game Trade. Tutaj postaram się tego gościa ściągnąć. Zobaczymy, czy ktoś dojdzie. Akurat kończy się mapa. Dobra, i zaczynamy nową sesję 25-minutową. Już widzę dwóch wrogów. Ktoś z dołu do mnie wali.
My health is low.
Dobra, jeden frag dla nas. Dobijamy gościa, żeby go nikt nie wskrzesił. Jak widzieliście, dostaliśmy kasę. Tak, gadam później za kasę po skończonym meczu. Możemy sobie dokupywać różne rzeczy. No akurat mi się padło. Jest to taki naprawdę prosty multiplayer. Tak jak mówię, bez jakiegoś zbędnego kombinowania. Bez jakichś zbędnych. No gościu ma ten lepszy karabin. Mocniejszy w cudzysłowie, zadający większe obrażenia. My tutaj jako medyk nie za bardzo mamy zbyt duży wybór broni w tej chwili. No już widzę, mam dwóch wrogów. Dwóch versus jeden, czyli ten autobalans też jest taki. Ale udało mi się załatwić następnego gościa. Jak widzicie, trochę strzelania jest, ale nie ma cudów. Choć w sumie za teraz około 50 zł można ten tytuł dostać. Można sobie pograć. Ale tak naprawdę ja nie trzymałbym tej gry na półce. Po prostu przejść singla, zapomnieć. Takie jest moje odczucie. Wyrzuciłem właśnie niechcący plecak z energią. No nie udało mi się do tego dojść. Tutaj te odgłosy też są takie biedne, takie. No i widać, że jest to stara gra. Zestarzała się i ten multi naprawdę jest taki oldschoolowy. Nie odnajdziecie tutaj jakichś tam rozwiązań z nowych multiplayerów. Mi tutaj teraz będzie trudno, bo mam 3 vs 1. Jestem sam przeciwko 3. No jak widzicie, ale i tak nie jest źle. No padłem w plecy. <laughs> Trzech się do mnie dorwało. Nie radzę sobie tutaj jakoś źle, ale no powiem szczerze, że po tym gameplayu już nie będę grał w multi, bo tak nie widzę jakiejś potrzeby, wolę pograć w Killzona czy w coś, co bardziej mnie pasjonuje. Ale oczywiście ocenę pozostawiam wam. No udało mi się następny frag zdobyć. No tu już niestety nie. Także ocenę zostawiam wam. Może tu jeszcze powiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o lagi. No powiem szczerze, ja tutaj jakichś większych lagów nie zauważyłem. Czasami coś tam przytnie, ale nie jest to jakoś mocno odczuwalne. O, gościu już mi w plecy wszedł. No tak to niestety jest, jak się gra 3 vs 1. Trzeba mieć oczy z każdej strony.
Dobra, jeden padł, drugi mnie zabił. Tak naprawdę szczerze, no nie ma lagów, nie ma jakichś ogólnie chrupnięć, jeżeli chodzi o techniczny aspekt gry, bo tak naprawdę tutaj te tekstury są dość słabe, średniej jakości tekstury. Zbyt dużo obiektów nie ma, te obiekty też nie są zrobione z jakiejś dużej ilości poligonów. One są zrobione dosyć prosto. Plansze są dosyć małe, także za bardzo nie ma się tutaj co doczytywać i mulić tej gry. O, widzę, ktoś do mnie dołączył. Będzie mi trochę łatwiej. Dobra, ściągnąłem następnego. Także tak jak mówię, no nie ma co tu mulić, bo tak naprawdę od strony technicznej jest dość słabo. O, jakiś bug. Teraz dopiero gościu życie zaczął tracić. Jak widzieliście, strzelałem do niego 3 sekundy i wcześniej nie tracił. No teraz już jest wyrównanie. O, nawet pistoletu. Headshot. Już teraz nie jest im tak wesoło, bo przynajmniej jest nas 2 na 3. Przejrzymy tutaj tą listę. 13 zabić na 11 zgonów w tej chwili. Ten 11 dostałem, jak byłem w tej opcji. Także no nieźle. Mamy tutaj minutę do końca gameplaya. Ja może nie będę tutaj więcej za bardzo gadał. Poglądajcie sobie tą końcówkę tego gameplaya. Ja się z wami żegnam. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej.